Myślę o szkole z wieloletnią tradycją.
Wspominam najlepsze momenty.
Myślę o lekcjach w miłej i przyjaznej atmosferze.
Niezwykła atmosfera.
Życzliwość.
Wyjątkowy klimat.
Marzenia.
Stres, radość, smutek, myślę, że czasami satysfakcja.
Dużo ciężkiej, lecz satysfakcjonującej pracy.
Występy na wielkiej scenie.
Wspólne koncertowanie.
Dreszczyk emocji przed występami muzycznymi.
Możliwość grania na nowej, cudownej sali koncertowej.
Świetne koncerty.
Wspólne muzykowanie.
Wyjazdy na konkursy. Wycieczka do Warszawy.
Myślę o wspaniałych ludziach, których tutaj poznaję.
Myślę o tym, że otaczam się swoimi przyjaciółmi i wspaniałymi nauczycielami, a także ludźmi, którzy chcą tworzyć i tworzą sztukę.
Przyjaźń na długie lata.
Dobrzy znajomi.
Przytulność.
Przyjaciele.
Myślę o pedagogach, na których zawsze mogę liczyć.
Najlepsi pedagodzy.
Wyjątkowi nauczyciele.
Wspaniali pedagodzy.
Ciekawe podejście do ucznia.
Myślę o szkole, która rozwija naszą muzyczną pasję oraz kształtuje naszą osobowość.
Gdzie wzrastamy i nabieramy takiego doświadczenia życiowego.
Wyjątkowa pasja.
Pasja.
Pasjonaci muzyki.
To my.
Rozwój i kreatywność.
Rozwijam się nie tylko muzycznie, ale także światopoglądowo, dlatego że spotykam ludzi, z którymi mimo różnic muszę dojść do porozumienia.
Staramy się stanowić z kimś całość, połączyć umysły i przemawiać muzyką do serc.
Dostępność.
Relaks.
Niepowtarzalna przygoda.
Mile i pracowicie spędzone popołudnia.
Śmieszne sytuacje.
Dobra zabawa.
Swoboda.
To tutaj odkrywamy tak naprawdę, kim jesteśmy i co chcemy w życiu osiągnąć.
Wspaniałe miejsce.
Karłowicz to takie miejsce, gdzie dążymy do jakiegoś celu.
Każda chwila spędzona w tym miejscu jest niezwykle cenna.
Ponieważ tutaj nie potrzebujemy używać słów, by się rozumieć. Możemy jako języka użyć muzyki.
Karłowicz to dom.
Drugi dom.
To rodzina.
Najlepsza szkoła.
Myślę o najlepszej szkole muzycznej.
To właśnie tutaj staramy się być lepszymi ludźmi.
Każdy z nas stara się być najlepszą wersją siebie i za każdym razem dajemy z siebie wszystko.
Myślę o miłości do muzyki, która nas łączy.
Łączy nas miłość do muzyki.
Miłość do muzyki.
Za to właśnie kocham Karłowicza.
Karłowicz, miłość do muzyki.